Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Postanowiłam, że dzisiaj na obiad zrobię pieczonego kurczaka, a w zasadzie pieczone udka. Na razie mam udka zamrożone. Są nas 4 osoby w domu, więc 4 udka wystarczą do obiadu. I tak, one są naprawdę zamrożone. Normalnie, że już jest prawie pierwsza godzina, musiałabym je szybko włożyć do mikroweli i tam nastawić na funkcję odmrażania i te udka rozmrozić. Dzisiaj spróbuję inaczej. Zapraszam Was do wspólnych prób pieczenia udek od tego stanu zamrożenia. Czy to się nam uda, czy to się mi uda, będziecie mieli okazję zaobserwować. Zapraszam. Tu jest taki wkład, który osobno się zakupuje. Wstawia się do tego garnka. To sobie przyszykuję, otworzę. Należy wlać wody do tego garnka. 1/4 litra pisze około. Do środka. Wstawię. Zobaczcie, tak to jest taka nóżka, podstawka, woda. Wstawię do tego dziurkowaną wkładkę. Taki durszlak. Teraz muszę szybciutko opłuczę tylko te udka. Powyciągam, są naprawdę zamrożone, jak widzicie. No zobaczę, no zobaczę. I co tutaj dalej piszę w tej książce mądrej? Aha, piszę, żeby z tą stroną otwartą, to znaczy nie skórą, tylko piszę, żeby tą stroną otwartą kurczaka do dołu poukładać te kurczaki, więc o, to mi się uda tak. Ja troszeczkę tego kurczaka po prostu posypię solą. Ta sól nie będzie za bardzo wyczuwalna, wiem, bo już w innych rzeczach, tak na przykład kartofle w ten sposób gotuję, to też nie czuć tej soli. Trochę, dosłownie. Teraz zobaczę, czy mi się uda zamknąć. Zamknęło się, pasuje. Zamykam do końca. Garnek jest zamknięty, więc zamykam szczelnie garnek. Nastawiam moje pokrętło.
I na najwyższe podanie prądu. Na razie czekamy na to, żeby zaczęła nam się wydobywać z tego zaworu para. Że jest bardzo zamrożony kurczak, udka, to troszeczkę chyba może potrwać. Nie wiem, jeszcze w ten sposób nic nie robiłam, żeby od zamrożonego mięsa w tym szybkowarze cokolwiek przyrządzać. Jestem naprawdę niezmiernie sama też ciekawa. O! I to jest właśnie ten moment, gdy się ten zawór zamknął. I teraz będzie się podnosił ten przycisk, o którym Wam mówiłam. Zobaczcie, już widać żółtą kreskę. Potem ukaże się jedna pomarańczowa kreska i druga pomarańczowa. Gdy będzie druga pomarańczowa kreska, to wtedy zmniejszamy nasz podanie prądu do w miarę jak najniższego. O właśnie, teraz to widać. Pokazała się druga pomarańczowa kreska i czekamy, aż pokaże się jeszcze jedna kreska. Musimy pilnować, żeby ta druga kreska pozostała na wierzchu i nie chowała nam się. Już się zaczyna powoli ukazywać druga kreska, więc odsunę troszeczkę kamerkę, żeby Wam pokazać, że zmniejszę. O, już muszę zmniejszyć podanie prądu. Zmniejszyłam na jedynkę. U mnie jedynka jest najniższą z możliwych stopni podania prądu. I teraz tak, zobaczymy. Jeżeli okaże się, że jeszcze jest za gorąco, o, to tak wyje. Więc muszę odsunąć ten garnek trochę na bok, żeby się wszystko mi uspokoiło w tym garnku. Trochę się on też ochłodzi, ostudzi. Ten palnik troszeczkę się ostudzi. Chwilkę poczekam. Przesunę go z powrotem. Spróbuję potrzymać tego kurczaka 10 minut. I potem zobaczę, otworzę, zobaczymy jak ten kurczak będzie wyglądał. On ma być po prostu soczysty, nie surowy w środku. I potem jak go wyjmę, to dopiero będę go obsmażać na patelni. Już nie w tym garnku. Tutaj po prostu mi posłużył ten garnek do tego, żeby rozmrozić tego kurczaka i poddusić, żeby nie był w środku surowy, żeby był fajny, soczysty. Przyprawienia kurczaka przygotuję sobie czerwoną delikatę. Bardzo lubię zieloną delikatę.
Trochę pieprzu i sól. I to jest w zasadzie wszystko. No, może jeszcze trochę czerwonej papryki. I przy okazji coś Wam pokażę. Mam tutaj taką fajną deskę. Jest naprawdę super. Jak możecie, znajdziecie gdzieś taką, kupcie sobie. Bo ona jest tak. Kroimy cebulkę, grzybki, cokolwiek. Potem robimy tylko tak, zginamy jak łopatkę i zsuwamy do garnka. Nie wysypuje się nic na zewnątrz. Zobaczcie, fajne. Myśmy wyrwali tą deskę chyba na Amazonie gdzieś. Okej. Teraz będziemy patrzeć, co tu się dzieje. Bo tak, muszę przesunąć garnek na zimniejsze miejsce. No i tak, teraz odpuszczamy, zmniejszamy ciśnienie w tym garnku, przesuwając przycisk na zewnątrz. W czasie odparowywania zjeżdża przycisk na dół. No, nawet fajnie pachnie. Trzeba uważać, to jest bardzo gorąca para, żeby ręki tam nie podstawić. Usłyszeliście to? Cak, cak. Jest odparowany. Należy teraz troszeczkę pomieszać tym garnkiem, potrząchać, żeby tam się sytuacja jako tako uspokoiła. I możemy już otwierać przykrywę. No jestem ciekawa, ludzie. Spod przykrywą jest zawsze pełno pary. Sobie przyszykuję tutaj papier na to. No i zobaczymy, co się... O matko, faktycznie. Patrzcie, faktycznie. To mięciuteńkie. Super. Czyli, że teraz jedziemy z patelnią. I będę obsmażać to mięso. No i się spodziewam, że będzie za chwilę mi tu wszystko porządnie chlapać. Ale do tego mam coś takiego. No aż się boję, jak zacznie mi to strzelać. Na pewno zacznie. Czy to był dobry pomysł? O, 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 o. A tutaj, zobaczcie, jest wywar mięsny. Będzie na sosik.
Mimo to wkładam następny, może się za chwilę wszystko uspokoi. Chodź, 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 chodź. Wow! Wygląda zachęcająco. Zobaczcie, wygląda całkiem, całkiem. W każdym razie na pewno szybciej wyszło rozmrażanie udek w tym szybkowarze. Szybciej niż rozmrażanie na przykład w mikroweli albo nawet w wodzie. Niektórzy w zimnej wodzie rozmrażają, inni w gorącej. To zawsze na pewno trwa dłużej niż 10 minut. A tutaj nie dość, że przez te 10 minut rozmroził się ten kurczak, udka w tym przypadku, to jeszcze do tego był tak jakby no, podgotowany lekko. O, soczysty, nie surowy. Tak, teraz zobaczymy, jak wygląda nasze mięsko. Chyba już się odważę normalnymi łapkami to przewrócić. No fajnie, fajnie, fajnie. O, trochę chlapie. Trochę chlapie, ale znośnie. Do wytrzymania. Jest to do przyjęcia. Może na środek jakoś. Teraz zobaczymy, czy jak je przyprawić. Czy już. Wygląda fajnie. Troszeczkę posypię czerwoną delikatą, żeby miało to troszkę jednak smaku. Troszeczkę zieloną delikatą, naprawdę niedużo. Troszeczkę pieprzu, o, od razu zapach poszedł piękny. Troszeczkę pieprzyku, troszeczkę czerwonej papryczki. Chyba soli już nie będę dawać, ponieważ w delikatach jest na pewno tej soli dość. Przewrócę teraz te moje kurczaczki. A patrzcie, całkiem fajnie wygląda. Wygląda na chrupiącą skórkę. Za chwilkę posypię też na tej drugiej stronie przyprawami. W zasadzie kurczak jest gotowy na 100%. Oj, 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 oj.
Fajnie wygląda. <laughs> Fajnie. Teraz moja cebulka, którą bardzo lubię, jak jest dorzucona. Po prostu lubię cebulkę z mięskiem. Jak widzicie, już mi tutaj nic nie pryszcze. Spokojnie mogę sobie leciutko smażyć. Ale pachnie. Się to pięknie smaży. Jeszcze raz przerzucę kurczaczka na drugą stronę i już wyłączę wszystko, bo jeszcze nie ma moich domowników. Będą gdzieś za godzinę, ale już mam wszystko przygotowane. Ja chyba już odstawię. Zobaczcie, kurczaczek wygląda tak. Odstawię go. Później jak już w domu będą, moja rodzinka będzie w domu, to to wszystko tylko po prostu podgrzeję. Kurczaka na patelni. I to będzie też bardzo łatwe do podgrzania i będzie można jeść.